Siemanko, witam na moim vlogu. Dzisiaj takie krótkie nagranie z Amazing T V. To był mój pierwszy raz, kiedy wystąpiłem w telewizji, kiedy gotowałem na dużym ekranie. I powiem wam, że trochę zjadł mnie stres i zobaczcie, jak to wyglądało.
Jaką po oliwę pan najbardziej lubi?
A to jest, jest zwykła, to jest extra virgin, ale z dodatkiem ziół.
Aha. Ja ostatnio kupiłem na Krecie świetną oliwę. E, ponoć ocet tam był jakiś, nie wiem, cztery procent czy, czy sześć procent.
Balsamiczny może.
No.
Z białego wina być może, no.
No, coś mówili właśnie, że tak y, najlepszy jest, jak jest y, ile? E, żeby y, ocet nie zawierał kwasu e, więcej niż osiem procent. No.
No, to najlepsze.
A te ile mają?
Znaczy nie, to, to jest oliwa z oliwek, tak więc to nie jest ocet.
Aha, czyli, czyli no, no, rozumiem.
Mogę zaczynać kroić już, tak?
Tak. Mhm.
No to dobra, to zacznę od melona.
Dzisiaj mamy gościa w studio, e, pana Piotra Ogińskiego. I będzie pan Piotr przygotowywał, kłaniamy się, będzie dla nas pan, pan Piotr przygotowywał coś pysznego.
Kłaniamy się. Pan Piotr Ogiński, dzień dobry, kłaniamy się.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co dobrego dzisiaj pan dla nas uszykuje?
Przygotujemy sałatkę z melona. Dzisiaj same sałatki, tylko takie finger food.
Mhm.
Z melona i do tego spek ham, czyli szynka spek z, Wło- z Włoch, z, z północnych Włoch.
Mhm.
I do tego jeszcze łosoś, rolatki z łososia z serkiem białym. No i do tego dużo, dużo ziół i oliwa z oliwek. No i oczywiście trochę chleba.
Nie jest pan dzisiaj w programie gościem przypadkowym, bowiem rozmawiamy o internecie, a to, jak pan gotuje, w internecie można zobaczyć, prawda?
Tak, mam swój kanał na YouTubie, Kocham Gotować się nazywa, zapraszam wszystkich.
Mhm.
No i tam y, zamieszczam swoje przepisy kulinarne, jest to jeden z największych kanałów kulinarnych w Polsce, tak więc y, tam sobie urzęduję na co dzień. I
Tym niemniej miło nam pana gościć. Łosoś czy, czy, czy tak?
Łosoś.
A, a nie
łosoś
Łosoś jak naj...
szynka?
Tak, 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 tak.
przede wszystkim, tak? Kobiety lubią te rzeczy, tak, więc...
To ja się zamawiam na tą końcową wersję któregoś z produktów, bowiem pachnie to, proszę państwa, niemiłosiernie.
Tak, ja sobie tutaj, ja sobie tutaj zacznę przygotowywać tą sałatkę, o której wcześniej mówiłem.
Bardzo proszę. Panie Piotrze, od jak dawna pan gotuje?
O, ja już gotuję około y, dziesięciu lat, już w szkole gotowałem, y, znaczy od małego już gotowałem, gotowałem zawsze, no bo zawsze miałem ochotę na coś, y, coś sobie przekąsić i właśnie tak to się zaczęło, cała moja przygoda z gotowaniem.
Mhm. Mhm.
No i y, potem szkoła, prawda, praca i pasja się przeniosła na, na YouTube'a, gdzie ludzie mogą oglądać moje przepisy.
A proszę powiedzieć, skąd pomysł na to, żeby no, tak, promować się w sieci?
Zamieszczać przepisy w internecie.
Mhm.
Znaczy, no, y, zawsze chciałem robić coś dla kogoś i ludzie zawsze pytali mnie o przepisy i już y, nie chciałem nic y, Czekaj.
Mhm.
Zawsze chciałem promować się w internecie, ludzie pytali mnie o przepisy, prawda?
Mhm.
I dlatego postanowiłem zrobić sobie takie miejsce w sieci, gdzie będą moje przepisy, gdzie ludzie mogą przychodzić i...
Ciężko się było tam wybić, ciężko było znaleźć ileś wejść, no bo, bo generalnie internet jest wielką przestrzenią, tak? A, a tym bardziej większą chyba konkurencją.
Tak, tak. Jest wielka konkurencja, to prawda, ale powiem, że ja już się zajmuję tym od trzech lat. Na początku było ciężko i nie zdobyłem dużo widzów, ale po, z jakimś czasem gdzieś to tam wypłynęło i nie było tak źle.
Mhm. Yy, świetnie. Ja, tak jak powiedziałem, będę próbował. A ty?
Skusimy się, oczywiście, że tak. Tym bardziej, Krzysztofie, że to jest sałatka, prawda?
Ja też, oczywiście.
Mhm.
A nic tuczącego i nie ma żadnych pączków.
Tak jest. Same dobroci.
Nie tłusty czwartek. <laughs>
Pan Piotr Ogiński jest naszym gościem. Panie Piotrze, Tomek Staszczyk wspomniał o Polakach, którzy mieszkają w Anglii. Pan również tam mieszkał.
Tak, ja dalej mieszkam w Liverpoolu i myślę, że tak, ja jestem na wakacjach, także yy, myślę, że Anglicy w ogóle yy, kochają Polaków, bo ciężko pracują i są bardzo pozytywnie nastawieni do nas jako do narodu.
Mhm. To na wakacje pan przyjechał do nas. A czy wnieśliśmy coś do ich kuchni, jeśli chodzi o nasze przyzwyczajenia, menu?
Znaczy na pewno, na pewno y, bigos y, albo kiszona kapusta, staropolskie potrawy, pierogi na przykład, to co Anglicy uwielbiają.
Staropolskie potrawy. Mhm.
Mhm.
Mhm. To teraz może, Krzysztofie, wróćmy do pyszności, które pan Piotr nam przygotował.
To może zróbmy tak. Zapowiemy teraz prognozę pogody. Za chwilę będziemy gościć w studiu państwa, w studiu pana Bartłomieja Kasińskiego. Będziemy rozmawiać o internecie. Zapraszamy i zostańcie państwo z nami. Panie Piotrze, niech pan szybciutko przypomni nam, gdzie jeszcze w internecie możemy pana spotkać, adres internetowy. Mhm.
Szczególnie na YouTubie mam swoje konto, tam mam Kocham Gotować, już jest nas około osiemdziesięciu dwóch tysięcy fanów, tak więc rozwijamy się.
Mhm. Kocham gotować.
I jeszcze na Facebooku też, Facebook slash kocham gotować.
Mhm. To są idealne przekąski na to, żeby zabrać je i postawić na stoliku przy telewizorze, oglądając coś innego, bo oczywiście nie, nie można tutaj ugotować, nie wiem, czegoś, czegoś bardziej wymownego, chociaż może jeszcze nam czas kiedyś na to pozwoli.
Tak, oczywiście.
Piękne rzeczy. Szybciutko proszę powiedzieć, co tu mamy?
Co my tutaj mamy? Zacznijmy od sałatki z melona z szynką włoską spek.
Mhm. Mhm. Tutaj?
Tutaj taka zwykła, szybka bruschetta pomidoro.
Mhm.
No i tutaj oczywiście rolatki z łososia z kremowym nadzieniem.
Na, na, to, na to ochotę już
<laughs>
Tak, ja poluję,
miała Ewelina, tak.
Tak.
oczywiście, że tak.
Bardzo dziękujemy za spotkanie. Tutaj te sałatki zapewne też za chwilę znikną.
Dziękuję również.
Pan Piotr Ogiński.
Dziękujemy.
Kłaniamy się serdecznie.
Dziękujemy.
Drodzy Państwo, dziękujemy za dziś i zapraszamy na kolejny odcinek.